Witam ponownie, bardziej nie witam ponownie, bo dawno filmu nie było. Ze mną jest Bartłomiej Wojciechowski.
Danke, zupa gut.
A hello my friend. No widzicie jakie te. O.
No powiem ci, majster, że tu zetorek to będziesz miał ciekawe zetorki mieli.
Ale do sianokosów to daleko.
No, zobacz, jak będziesz miał trawę, jak będzie trzeba, to przyjedziesz, pociągnę. Tu są nasze pola orne, około 48 hektarów, nie no, żartuję. Tyle to nawet nie ma.
Normalne. Tyle to razem nie mamy.
Tak nie. Ile masz? Co? Ile masz hektarów?
A dzierżawę liczymy?
No wszystko.
16, a ty ile muszę?
32.
No to dobra, no to prawie 50 mamy.
No 50.
No 48, jeśli się nie mylę w obliczeniu.
No i zapraszam do mnie na kanał, nie zdradzę jakiego, zaś może tam napiszę w komentarzu jakimś,
Dobrze, nie ma problemu.
bo weszedł nowy nabytek.
A tylko sam nie myślałem. No Jezu, patrzcie. Ile tam jest kretowin, a ile ja mam.
Chodź tam dumnie zobaczy co tam jest. U mnie to się kurna narobiła taka.
To wiecie co? Ja zrobię cięcie i się zaraz widzimy. Witamy po cięciu.
Witamy, witamy. A jak wspomniałem, u Szymona coś będzie nowych nabytków?
W najbliższym czasie nie, bo nie mamy co kupować. Wszystko mamy.
Talerzówkę mówię, że będziesz kupował.
A do prac polowych pożniwnych to jeszcze daleka droga.
<laughs> To na razie nic. Czy idziemy na długą górkę?
A jo.
Na jo?
Jo.
Jo?
Jo.
Na pewno?
Ta.
Dobra, co ja bym wam mógł powiedzieć u mnie? Że u mnie jak na ostatnim kanale, znaczy na ostatnim filmie, jak to ja powiem.
No.
Pięknie, miło i serdecznie. Mówiłem co, jak, gdzie, kiedy, o kim, o czym.
Wiadomo.
Mówiłem, że szukam ciągnika, który już pojechaliśmy
Ilu konnego? Sprawdziliśmy.
z Maćkiem wczoraj i wytargowali około 36 tysięcy zetorka.
A my te... No. No. I teraz idziemy sprawdzić, jak by się sprawował na tym areale. Tak wam powiem.
No wiecie, jakie ja mam areał, bo już mówiłem w dwóch odcinkach nawet przeszło.
No.
95 filmów biło wczoraj <laughs> z dodatnim,
Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam na mój kanał gamingowy SzymiX327.
gdzie
Tak jak na tym kanale, tylko bez vlog.
na pewno co chciałbym zapowiedzieć,
No, teraz daję głos do studia.
że na tej łące to się będzie działo.
Na tej łące to się u mnie będzie działo, a tam u sąsiada.
Znaczy u mnie to też, bo tam co u sąsiada?
U ciebie sąsiad, ty.
U kuzyna.
U kurzyna, no.
Tu chodź ma.
Teraz wam pokażemy, jak nijak ładnie Nie wiem, czy ja mogę powiedzieć, że wyczyścił rów.
Nie, znaczy jak ładnie zrobił porządek z ziemią, rozplanował. Bo tam widzicie te wszystkie kubki tam do końca tych drzew, to wszystko nasze.
No. Mhm.
Tam jest około 6 kubek będzie.
Moim zdaniem, jeśli możecie napisać, my dobrze gospodarujemy, nie?
No.
Mm.
Znaczy ja tam z dziadkiem co robię, bo na dziadek się postawił. W czterech ostatnich odcinkach.
Jego dziadek jest gospodarzem, a Bartek kierownikiem.
Nie, to na odwrót.
No to na odwrót.
Bartek zapieprza, dziadek sugeruje.
Dokładnie. To teraz robię cięcie i idziemy zobaczyć rowy, bo sam jeszcze nie widziałem.
Znaczy nie rowy, ale jak wyczyścili nam ładnie rowy.
Dobra, no
Jakie są ładne, jakie jest ładne dole wody.
to robię cięcie i się zaraz widzimy. Tam Bartek chodzi. Jeśli jak coś, to cię widać. Tylko twarz, o, już fajnie wygląda. Ja się nie pokażę, bo ja brzydko wyglądam.
Młody gospodarz, witam ja was tu.
Ja. Jesteśmy obecnie na jego areale.
Chodź Maciek. Znaczy to już jest na moim areale, jesteś już tu.
To teraz ty tu rządzisz.
Jakby się Andrzej spotkał, to już byś nie żył.
No.
Tu będzie to robić. Na potrawach.
Na czerwiec. Na czerwiec ogólnie.
Znaczy na potrawach.
No.
Tak łąkę skosiłem, że prawie nic tu ze zbioru nie było.
No.
Bo mi się... jak to się nazywa? Cięgno rozpuściło.
O Jezus.
I połowę łąki to ja kosiłem prawie na tym, <laughs> także kosiarka wypieprzała.
No. No.
Dobra.
Ogólnie my to, co mówimy, to mówimy po swojemu, bo dla was to inaczej się może różne rzeczy nazywać, nie?
My tam nie to... No właśnie.
I my mówimy tak po swojemu.
Dobra. To ja wam tu powiem.
Tak jak w naszych rejonach jest mówione.
My wyrodowaliśmy tu dwa topole. Perkins szczególnie, jak już był topór prawie odkopany, to Perkins na dwa koła normalnie.
O. I teraz takie ładne przebitki.
To wtedy jeszcze Morciniak przyjechał i nam pomógł. Pozdrawiamy serdecznie.
My też pozdrawiamy.
Co tu będzie robione? To tak, ta dziura będzie zasypana w pizdu. Za przeproszeniem, że przeklnę, może tam Szymon naniesie autografię czy coś tam.
Ja surowo od razu wrzucam.
Co?
Ja surowo od razu wrzucam.
No na jakim kanale będę mógł zobaczyć?
SzymiX327 Vlog.
O, widać, że tu nawożenie było.
Nawożenie pierwsza dawka.
No i czy co tu mamy?
Obornika już mniej areał do nawożenia.
Nie, tu będzie nawożony obornik. Zapraszam do mnie na kanał, jaki podam w komentarzu, w opisie może że tam Szymon wpisze.
Piszę.
Maniutka nasza, zwana, mordka. Tu mamy dwa drzewka ładne, które też na wiosnę pójdą w pizdu.
Drzewka.
Nie będą bo one aby tu zawadają w kręceniu. <laughs> Zostanie aby ten stawek i tyle.
No, teraz idziemy.
I tam będzie zrobiona droga tam daleko, możesz zooma zrobić.
Tam daleko, o.
Tam w tych zaroślach będzie normalnie droga zrobiona na prostkę, ale to nie wiem kiedy. Teraz pokażemy, jak gmina nasza kochana zrobiła nam czyszczenie rowu.
Bardziej nie za nam zrobiła, tylko zgodziła się, żebyśmy zrobili.
No, o, <laughs> nie mówi, że ja tu jezioro nie będę miał.
O.
Chodź,
Tu już po czym my chodzimy, to już zaraz się jezioro zrobi.
no, to jest dopiero początek.
Początek końca.
Co tam na
Jak już coś, to już stawek jest pełny, zapraszamy. Można się kąpać, można już morsować.
Zapraszamy na morsowanko. Jutro się odbędzie godzina pierwsza. Tu nie chodź, masz olej. No i tu mamy piękny rowek duży. Duży rowek, naprawdę duży rowek.
Jak ja tu kiedyś jechałem właśnie z belkami siana z dwoma przyczepami, to tak szczerze to ja się bałem jechać.
O. Mówię, bo tu jest ten rowek. Znaczy dziadek już podziękował temu.
Taki, że idealnie jeść.
Dziadek już to poszerzył nawet, bo to było <laughs> dotąd. Jak tu Szymon stoi swoim butem.
No.
To ten rów był naprawdę wąski i tu kiedyś się wpieprzył z grabiarką. Z grabiarką koło...
I trzeba było wyciągnąć.
Nie, dziadek do przodu, do tyłu i Perkins czarny, czarny, no.
I ogień. Tak jak macie te.
Jakby ktoś chciał pójść dawkę jakąś.
Ogólnie te na mój temat to tak jak widzicie te pierwsze drzewo i tam dalej.
To jest Szymona dzierżawa, którą ukradł z podstawówki.
Nieprawda.
Prawda?
<laughs> Moja dzierżawa już trochę
Nie, bo moja. Jutro będzie moja. Dobra, czekajcie.
chyba w snach.
Ja się idę przejść.
Dobrze.
Ja chciałem oddać, ale mówię.
Dobrze. To ja kończę ten odcinek, my zaczynamy nagrywać później kolejny odcinek.
Z tego samego kanału.
Tylko kiedy indziej wrzucony.
Ja wiem, że ty masz zatrzymane.
Dobra.
Wytniesz to.
Nie wytnę tego.
<laughs> Dobra.
Musi być wszystko na bieżąco.
Będzie jeden kanał. Też zrobimy z drogi powrotnej.
Dobrze, nie ma problemu. My to ogólnie przegląd łąk.
Tylko przegląd łąk może.
Przegląd łąk przed koszeniem, który będzie się w czerwcu.
Tak, Szymon jest najbardziej popularniejszym youtuberem, bo ma 40 tysięcy.
Bez przesady.
Ma 40 tysięcy subskrybentów.
Można powiedzieć.
Bez dwóch zer.
Bez 3 zer, <laughs> no.
Bez trzech zer dokładnie. YouTuber bez trzech zer.
Ja.
Podaje się w tysiąca. Ale morsowanko by było fajne. Szymon jutro? Ty kurwa, jakie duże.
Tak. A tak szczerze, to ładnie wyczyścili. Osobiście nie byłem.
Skakamy? Skakamy, siostr?
Co? Co nie?
<laughs>
Dobra, to ja będę już kończyć, bo zaraz będziemy mieć 10 filmu. 10 minut filmu.
Jeszcze jeden. Już 10 minut, a to zróbmy do 20.
Nie.
Uff, kurwa.
Dobra, to ja
10 minut, a się czuję, abyśmy zrobili 40.
też tak się czuję. Więc dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was na kolejny odcinek, który teraz dzisiaj będziemy nagrywać, a wrzucę, nie wiem, może kilka dni później.
2 dni temu.
Za 2 dni?
Kiedy wy to oglądacie, to który mamy dzisiaj? 19?
Nie, czekaj, ja ci zaraz sprawdzę. Chyba
Nie no, chyba 19 mamy.
19.
No tak jak mówiłem, 19. A ten odcinek...
No to 20 wpłynie odcinek.
No to w sobotę będzie ten odcinek.
Znaczy 20.
No 20 ten odcinek, co teraz nagrywamy.
Znaczy ja też nagramy do mnie tu na kanał, proszę, bo dzisiaj wszedł odcinek, jak się zakopaliśmy z przejazdu łąk. Ale to pojechaliśmy w...
Dobrze, nie ma problemu.
Co?
Dobra.
Później masz nagrywane.
Mam nagrywane. <laughs> Dobra.
Pojechaliśmy w odwrotnym kierunku, gdzie Szymon nie ma dojazdu wcale.
Wcale.
I się żeśmy zakopali i... Potocznie mój dziadziuś był w domu.
Dobrze.
Dobra.
No to dziękuję wam za oglądanie.
To takim miłym akcentem Gumi Miś, żegnamy was.
Na razie.